Mojżesz powiedział do ludu: A teraz, Izraelu, słuchaj praw i nakazów, które uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, którą wam daje Pan, Bóg waszych ojców. Patrzcie, nauczałem was praw i nakazów, jak mi rozkazał czynić Pan, Bóg mój, abyście je wypełniali w kraju, do którego idziecie, by objąć go w posiadanie. Strzeżcie ich i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą: z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. Bo któryż wielki naród ma bogów tak bliskich, jak Pan Bóg nasz, ilekroć go wzywamy? Któryż wielki naród ma prawa i nakazy tak sprawiedliwe, jak całe to prawo, które ja wam dziś daję? Tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały twe oczy, by z twego serca nie uszły po wszystkie dni twego życia, ale ucz ich swych synów i wnuków. Strzeżcie się i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą z pewnością, ten, ten naród to lud mądry i rozumny. Czy przyjmujemy chrześcijaństwo, naszą wiarę, Ewangelię, nauczanie Kościoła? Czy przyznajemy, że to jest największa mądrość naszego życia? Czasem gdzieś próbujemy wchodzić w jakieś różne mądrości, jakieś filozofie, jakieś um, osiągnięcia nauki, techniki. Często gdzieś w to wchodzimy, lubimy w tym słuchać czegoś, czytać, poznawać to, wchodzić, zgłębiać takie tajniki nowości nauki. Często to nas jakoś wciąga, ale czy wciąga nas też największa mądrość naszego życia, czyli nasza wiara, czyli Ewangelia, czyli Boże przykazania, czyli nauka Kościoła, chrześcijaństwo, sam Jezus, który jest naszą mądrością. Czy rzeczywiście czujemy, że to jest nasza mądrość? Czy rzeczywiście jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy chrześcijanami? Czy też staramy się zgłębiać tę mądrość? Wielki Post to jest też taki czas zgłębiania tej Bożej mądrości. Często spotykam ludzi, którzy są bardzo zainteresowani wiarą i są tacy ludzie, którzy wprost żyją tym, że ludzie, zwłaszcza jakoś szczególnie to widać w takich nowo nawróconych ludziach, którzy tylko niedawno przyszli do kościoła, takich u nas jest dosyć sporo. Ludzie, którzy ciągle o coś pytają, ciągle słuchają, są zachwyceni każdym kazaniem, każdym rozmyślaniem, którzy przychodzą na katechizację, którzy czytają Biblię, czytają książki, katechizm, zadają mnóstwo pytań. To są ludzie, którzy no, widać, że żyją tym, że to jest dla nich, oni zna-, znaleźli w chrześcijaństwie mądrość, mądrość swojego życia. I zachwycają tacy ludzie. Bardzo lubię z nimi rozmawiać, bardzo lubię ich słuchać, patrzeć nawet na nich, jak oni przeżywają swoją wiarę. A czy my, nawet jeżeli już dawno jesteśmy chrześcijanami, czy umiemy się tym tak zachwycać? Kiedy rozmyślałem nad tym słowem, żeby najpierw porozmyślać samemu, a później się z wami podzielić, To przyszła jakaś taka wielka radość, że jestem chrześcijaninem, taka wielka wdzięczność Panu Bogu, że znam Jezusa, że znam Ewangelię, że, że się modlę, że mogę być przy Nim w Najświętszym Sakramencie, że On jest w moim życiu, że jest ta, ta Boża mądrość. Bardzo taki dziękowałem Panu Bogu i tak się cieszyłem z tego, że On jest w moim życiu. I myślę, że dobrze, jeżeli tak patrzymy na życie, jeżeli tak zachwycamy obecnością Pana Boga, może gdzieś w takiej codzienności gubimy tę radość, ten taki entuzjazm, to, to takie zakochanie w Pana Boga, może gdzieś nam się to gubi trochę, ale właśnie też to słowo na, przypomina nam, że inni ludzie też mogą się nawet zachwycić mądrością Ewangelii, mądrością chrześcijaństwa, jeśli zobaczą w nas, że my rzeczywiście tym żyjemy. To tak jak w Ewangelii dziś przeczytamy, ktokolwiek zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim, a kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Będzie wielki w Królestwie Niebieskim ten, który wypełnia i uczy wypełniać. Czyli jak my będziemy rzeczywiście wypełniać te Boże przykazania, żyć według Ewangelii, to będziemy wielkimi ludźmi. I rzeczywiście często patrzę na takich ludzi, którzy starają się tak bardzo mocno żyć po chrześcijańsku, tak bardzo konkretnie, radykalnie żyć po chrześcijańsku. I czasem jak z nimi rozmawiam, to się zachwycam ich mądrością, taką życiową mądrością. Czasem to są bardzo prości ludzie, ale tak mądrzy, że czuję się przy nim, przy nich mały, zachwycam się ich wielkością, ich mądrością. I też nieraz spotkałem się z tym, że ludzie zachwycali się mądrością chrześcijaństwa. Ludzie, którzy przyszli do kościoła, w jakiś tam sposób trochę popatrzyli, trochę coś usłyszeli i byli tacy zachwyceni, jak u was tutaj jest wszystko dobrze, jak to, jaka to jest mądrość, jak wy mądrze patrzycie na życie. Nieraz słyszałem takie, taki zachwyt i rzeczywiście dobrze by było, jakby nawet nie to, że my próbujemy jakoś wcisnąć ludziom Ewangelię, bo to nie byłoby dobre, ale jeżeli im pokazujemy, pokazujemy światło Ewangelii, pokazujemy, jako, jaką mądrością jest to dla nas, mamy w tym jakiś entuzjazm, jakiś zapał, jakąś radość, to myślę, że wiele osób też zarazi się tą mądrością Ewangelii i też zechce ją zgłębiać. Któryż wielki naród ma bogów tak bliskich jak Pan Bóg nasz, ilekroć go wzywamy? Czy uświadamiamy sobie bliskość Boga, że mamy Boga, który jest, oczywiście jest jedyny Bóg, ale spojrzenie na Boga nawet w różnych religiach, że mamy tego Boga, który jest nam najbliższy ze wszystkich obrazów Boga w różnych religiach, że który jeszcze Pan Bóg, Bóg stał się człowiekiem, nie tylko stał się człowiekiem, a który jeszcze Bóg przyniósł siebie w ofierze, złożył siebie w ofierze, który Bóg oddał życie za człowieka, który Bóg umarł na krzyżu za, za nas, żeby nas zbawić, który Bóg wziął na siebie nasze grzechy, nasze słabości, żeby nas uwolnić, żeby nas uratować. Gdzie jest jeszcze taki obraz Boga? Boga, który nas kocha, Bóg, Boga, który nas który nam nieustannie przebacza, który jest miłosierny. Gdzie jeszcze znajdziemy takiego Boga? W jakiej jeszcze religii, w jakim jeszcze wierzeniu znajdziemy takiego Boga, jak nasz Bóg, jak Jezus Chrystus, który za nas umarł na krzyżu. I też Bóg, do którego możemy się ciągle zwracać. Bóg bliski, ilekroć Go wzywamy. Pięknie jest to powiedziane. Bóg bliski, ilekroć Go wzywamy. Przy czym to jest Stary Testament, jeszcze nie znamy Jezusa, a już ten Bóg jest najbliższy ze wszystkich. I ilekroć Go wzywamy, czyli ile razy mieliśmy takie doświadczenie, że wzywaliśmy Boga i On nam pomógł, On nas uratował, On nas podtrzymał, czuliśmy Jego wsparcie, Jego obecność, Jego bliskość. I dalej czytamy, tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały twoje oczy, by z twego serca nie uszły po wszystkie dni twego życia. Jest taka pokusa, żeby zapomnieć. My ciągle o czymś zapominamy i też ciągle zapominamy o tym, że Pan Bóg jest taki dobry. Zachwycamy się, jak Pan Bóg nam pomógł, jak nas wysłuchał, jak On jest dobry, jak jest bliski. Przyjdzie jakaś pokusa, przyjdzie jakieś doświadczenie, jakaś próba, zapomnimy, jakieś wątpliwości przychodzą, a może to jednak nie tak. Tyle razy żeśmy doświadczali i ciągle zapominamy. Nie zapominaj, nie zapominaj o tym, co Pan Bóg ci zrobił. Nieraz spotykałem takich ludzi, którzy tak zachwyceni byli Panem Bogiem, tak się modlili, nieraz mówili, o Pan Bóg mnie wysłuchał, Pan Bóg jest dobry, Pan Bóg mi pomógł, a potem przestali chodzić do kościoła, przestali się modlić, odeszli od Pana Boga. Dlaczego? Gdzieś zapomnieli. Zapomnieli o tym, co Pan Bóg działał w ich życiu. Dlatego słyszymy to wezwanie, nie zapomnij, tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały Twe oczy, by z Twego serca nie uszły po wszystkie dni Twego życia. Nie czujemy się lepsi od tych, którzy odeszli od Pana Boga, bo sami znamy swoją słabość. Póki żyjemy, musimy się strzec bardzo i pilnować siebie, bo i my możemy zapomnieć o Panu Bogu, i my możemy odejść. To jest niestety rzeczywistość, której każdy może się poddać, który każdy może upaść, każdy może odejść, każdy może zapomnieć. Dlatego tak bardzo mocno słyszymy, strzeż się bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał. Co robić, żeby nie zapomnieć? Co robimy, żeby o czymś nie zapomnieć? Zapisujemy sobie. Może warto sobie zapisywać mądrość, jakieś mądre myśli, słowa, które zrozumieliśmy w Słowie Bożym, mieć jakiś notatnik duchowy, gdzie piszemy sobie takie mądre myśli albo takie doświadczenia, że Pan Bóg mnie wysłuchał. Doświadczyłem obecności Pana Boga, doświadczyłem dobroci Pana Boga, Jego miłości. Konkretny przykład. Ja na przykład doświadczyłem dobroci i miłości Pana Boga w czasie rekolekcji, które prowadziłem, z których tylko co wróciłem.
W Niżnym Nowgorodzie niesamowite działanie Ducha Świętego. Takie otwarcie ludzi, taka, tyle różnych głębokich, bardzo głębokich rozmów, spowiedzi, tyle jakichś takich powrotów do Pana Boga, jakiegoś znalezienia sensu życia, niesamowite działanie Ducha Świętego. I teraz, żeby o tym nie zapomnieć, żeby to dalej jakoś prowadzić, żeby, żeby to było jakoś moim doświadczeniem, żebym nigdy o tym nie zapomniał. Tyle Pan Bóg działa w naszym życiu, my czasem zapominamy. Może trzeba sobie to zapisywać, może też trzeba sobie powtarzać, żeby nie zapomnieć, to sobie powtarzamy. Na przykład powtarzamy sobie jakieś mądrości, jeśli dzielimy się, jeśli komuś opowiadamy, to sobie też powtarzamy. I jak wiele razy będziemy powtarzać, to nie zapomnimy. Może warto powtarzać, na przykład dalej słyszymy, ucz ich swych synów i wnuków. Czyli powtarzamy przez to, że uczymy synów i wnuków, to sami sobie powtarzamy. Niektórzy rodzice mówią, że jak objaśniają swoim dzieciom jakieś prawdy wiary, to sami odkrywają ich piękno i sami zaczynają jeszcze bardziej rozumieć. Ucz swych synów i wnuków. Kiedy rozmyślam o tych słowach, ucz ich synów swych i wnuków, mam przed oczami takich rodziców i dziadków, którzy bardzo przeżywają, że ich dzieci odeszły od Pana Boga, że ich wnuki odeszły od Pana Boga. Jest trochę takich ludzi też, którzy, którzy ciągle, kiedy bym nie rozmawiał z nimi, ciągle bardzo przeżywają za swoje, swoje dzieci, za swoich wnuków, że oni nie chodzą do kościoła, że się nie modlą, że nie znają Pana Boga. I szkoda tych ludzi, szkoda tych ludzi, ale też to wezwanie ucz swoich synów i wnuków jest takim, taką zachętą, żeby się nie poddawać. Przede wszystkim się modlić za nich, ale też być dla nich takim przykładem, uczyć ich, uczyć ich, wypełniać i uczyć, wypełniać. I dla tych ludzi takie słowo, które mi przychodzi, to jest fragment z Ewangelii, kiedy czterech przyjaciół przynosi swojego przyjaciela, który jest sparaliżowany i przez dach domu wnoszą tego swojego przyjaciela przed Jezusa. I czytamy wtedy o tym, Jezus widząc ich wiarę, odpuścił jemu grzechy i uzdrowił go. Widząc ich wiarę, nie jego wiarę, a ich wiarę. Wiara jednych ludzi może zbawić innych. Wiara jednych ludzi może wpłynąć na odpuszczenie grzechów drugiemu człowiekowi. Wiara rodziców i dziadków może zbawić dzieci i wnuków, którzy może gdzieś są daleko od Pana Boga. Ale też znam mnóstwo takich przypadków, że po wielu latach takiej modlitwy i przeżywania tych dziadków, wreszcie dzieci, wnuki wróciły do kościoła, a czasem nawet po śmierci tych dziadków przychodzą do kościoła, stają się bardzo pobożnymi ludźmi. Mam takich parafian u siebie, którzy mówią, to dzięki wierze naszej babci, która już dawno nie żyje, to ona nam wszczepiła tę wiarę i dlatego teraz wróciliśmy do kościoła i jesteśmy z Panem Bogiem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie już z Surgutu. Na koniec kilka zdjęć z pięknego miasta Niżny Nowgorod.
Dziękuję Panu Bogu za wasze modlitwy, za te rekolekcje, które prowadziłem. I też proszę o modlitwy, bo w piątek zaczynają się rekolekcje u nas w Surgucie. I też zachęcam, żeby każdy z was uczestniczył w wielkopostnych rekolekcjach. Z Panem Bogiem.